Halo?
Halo, halo. O tobie, o mnie, o nas. MarekTV wita serdecznie. Dzisiejszym moim rozmówcą po drugiej linii mojego telefonu jest Marek Tomczak, znany wielu. Ci, którzy go jeszcze nie znają, to go zaraz poznają. Witam cię, Marku, serdecznie.
No witam, witam cię. Miło mi ciebie słyszeć. Bardzo fajnie, no.
No, ja też się cieszę, bo dzisiaj znowuż powrócę do muzyki. Bo jakby nie było, jesteś przecież chyba muzykiem.
O, no chyba tak. To znaczy bawię się muzyką, czy kocham muzykę już od wczesnych młodzieńczych lat. Na początku trochę śpiewałem bardzo dużo. Natomiast później, jako dziesięcioletni chłopak, kupiłem sobie pierwszą gitarę i zacząłem po prostu uczyć się na gitarze i tak zaczęła się trochę taka moja kariera muzyczna. Kariera, jeżeli to tak mówimy.
Na początku chyba była pasja, jak miałeś 10 lat, a później przerodziło się dokładnie.
Pasja, pasja, naturalnie, bo to były inne czasy, no ja już trochę lat mam za sobą, ale muzyka zawsze była u mnie obecna.
Okej, ale zawodowo robiłeś coś innego, bo z tego co wiem i z tego co żeśmy rozmawiali podczas naszych spotkań, to chyba IT było twoim wyuczonym, że tak powiem, sektorem, w którym przez wiele lat pracowałeś.
No tak, no początek to był na Politechnice Łódzkiej, kiedy zająłem się jeszcze w latach 80. komputerami, bo to się wtedy nazywało. Miałem, czy byłem kierownikiem takiego Computer Labor, jak to się wtedy nazywało, lata 85-90, kiedy jeszcze byłem w Polsce. To były początki, kiedy po prostu no rzeczywiście komputery to było coś, co ludzi zaczynało pasjonować, nie wiedzieli, jak to ugryźć. A ja miałem taką możliwość, że miałem dostęp do na tamte czasy dobrego sprzętu i to mnie tak nauczyło i wciągnęło. I przyjeżdżając tutaj do Austrii, zacząłem w swoim zawodzie się rozwijać jeszcze bardziej. Na początku nie było to łatwe, no bo wiemy, jak to wygląda. Firmy komputerowe mnie, że tak powiem, uważały za człowieka z drugiej strony, czyli ze wschodu, który jak to może się znać na komputerach. No ale jak im pokazałem, co potrafię, no to zaczęły się historie tego typu, że mówili, że jestem po prostu überqualifiziert, czyli wiem za dużo i w związku z tym no nie było to takie proste. Ale to była rzeczywiście, to był mój początek tutaj w Austrii, gdzie pracowałem w firmach komputerowych. Później oczywiście miałem w 2002 roku własną firmę tutaj w 12 Bezirku przez około 4 lat, gdzie zajmowałem się właśnie instalacjami, serwerami, tego profesjonalnym po prostu IT.
Czyli inaczej mówiąc, jeżeli miałbym problem z moim sprzętem, niekoniecznie tym muzycznym, nagrywającym, ale z tym komputerowym, mogę się do ciebie zgłosić.
No tak, no generalnie ja jestem technikiem, więc jeżeli chodzi o IT, naprawy tabletów, ostatnio notebooków, komputerów, kiedyś generalnie mówiąc o komputerowym sprzęcie, naturalnie robię to cały czas, naprawiam czy instaluję, bo w tej chwili naprawianie sprzętu to może nie jest takie najlepsze zajęcie w związku z tym, że sprzęt się zrobił tak tani, że czasami klient, który przynosi mi jakiegoś tam 3, 4, 5-letniego, po prostu no, daje do zrozumienia, że jednak no, tego sprzętu się nie naprawia. Można go ewentualnie troszeczkę poprawić, żeby był szybszy, żeby był zdolniejszy, no ale to naprawy generalnie, komputery, notebooki to jest takie moje zawodowe zajęcie.
Ja się tobie tylko przyznam, że właśnie tak jak powiedziałeś, w tych latach 80., 90. mój pierwszy komputer to Commodore 64. Być może niektórzy pamiętają ten sprzęt, a zaraz po nim ukazał się chyba Amiga 128, jeżeli dobrze pamiętam. No co na tych komputerach można było robić, to nie będę dzisiaj już mówił, bo ci, którzy są z naszego rocznika,
Tak, tak. No muzykę, dobrą, dobrą muzykę, bo to były naprawdę dobre komputery do muzyki. Tylko że ja muszę zaznaczyć, że ja zajmowałem się więcej takim profesjonalnym sprzętem, czyli już wchodząc głębiej, to serwery i jakieś systemy komputerowe, gdzie były no, jednostki już takie poważniejsze, które kosztowały na tamte czasy bardzo dużo, dużo pieniędzy. I tutaj jak przyjechałem w latach 90., bardzo często robiłem dla różnego rodzaju ludzi związanych, nie wiem, architektów, chirurgów, stomatologów. Robiłem tak zwane dedizierte Computer. Polegało to na tym, że po prostu do tego, czym oni się zajmowali, po prostu próbowałem, czy dopasowywałem im sprzęt. I to był taki mój początek tutaj w latach 90. Mówię, no to już trochę historia jest. Na dzień dzisiaj to wszystko się dużo, dużo zmieniło, więc tak jak mówię, ktoś, kto pamięta tamte lata, to wie o tym, że to nie było takie proste. Zresztą nie było wielu ludzi, którzy się na tym znali. Także ja generalnie zajmowałem się, czy zajmuję się w dalszym ciągu takim profesjonalnym sprzętem i to mnie bawi, jeżeli to tak można nazwać.
dlatego też masz ten tytuł technika, ale teraz przejdziemy do całkiem innego sektora twojego życia, czyli do twojej pasji, do twojej miłości i do muzyki.
A?
Zacząłeś w dziesięcioleciu, czyli jak byłeś chłopcem dziesięcioletnim, że pierwsza gitara, zacząłeś grać, a jak później potoczyły się twoje muzyczne losy?
No tak. No, mając gdzieś tak poniżej 20 lat, już miałem swój zespół, z którym muzykowaliśmy. No, wtedy też polegało to na tym, że grało się na różnego rodzaju tak zwanych dzisiaj eventach, czyli jakieś studniówki, grałem w lokalach, Grałem również na weselach, jak to mówią. Może to nie wszystkim pasuje, ale takie były czasy, gdzie powiedzmy, mając zespół i to dość dobrym składzie, bo sześcioosobowym, gdzie było pełne instrumentarium, począwszy od gitar, perkusja, skrzypce, saksofony czy dęciaki tak zwane generalnie, więc to był mój początek. Grałem prawie 15 lat w Polsce właśnie na takich, oczywiście poza moim zawodowym zajęciem, czyli pracą na uczelni, gdzie właśnie byłem w tym Computer Labor. I to tak, no muzyka zawsze. No i przyjeżdżając tutaj do Austrii, może te początki nie były bardziej związane z muzyką, raczej to było takie neben, czyli obok tego, ale no muzyka zawsze była dla mnie pasją.
Zresztą widać to po twoim sprzęcie.
Jest, jest, jest. <laughs> W dalszym ciągu jest.
Tak jest i tutaj przejdziemy zaraz do następnego punktu moich pytań do ciebie, bo zanim postanowiłem dzisiaj do ciebie zadzwonić, przygotowałem się troszkę i widzę, że już następna impreza, następne wydarzenie to 19 styczeń, czyli już niebawem.
Tak. No tak, 19 styczeń, niedziela, to jest 19 styczeń 20 w tym roku o godzinie 17 w Cafe Gloria w 10 Bezirku będzie promocja książki, która została całkiem niedawno, świeżutka, wydana, Płomień Nadziei. To jest pod redakcją Agnieszki Kuchni-Wołosiewicz. To jest poezja. Jeżeli są osoby, które są zainteresowane, jeszcze nie uczestniczyły w tego typu eventach, to bardzo serdecznie zapraszamy, bo będzie to ciekawa, ciekawa propozycja. Książka będzie dostępna, także wstęp jest wolny, każdy może tam się pojawić i zobaczyć, czy jest zainteresowany tego typu.
Marku, pozwól, że jeszcze uzupełnię, drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele MarekTV, ale także przyjaciele Marka Tomczaka. To jest o godzinie 17, tak jak Marek powiedział, Cafe Gloria, a Cafe Gloria znajduje się na Laxenburger Straße 35. Niektórzy znają też Grażynkę Rimser. Serdecznie pozdrawiamy tutaj też Grażynkę.
O, właśnie.
I wśród poetów, którzy tam będą, myślę, recytować swoje wiersze albo będą obecni, jest Agnieszka Pietruszka, Bogumiła Pidło, Urszula Bauer, oczywiście Jacek Rozmiarek, którego być może nie każdy zna.
Dokładnie.
Tutaj serdecznie pozdrawiamy Jacka.
No, chyba wszyscy znają, albo wiele osób zna tutaj w Austrii czy w Wiedniu. Przepraszam. No.
No widzisz, ja śmiem też twierdzić, że Jacka to chyba każdy zna, ale to tak chciałem troszkę podpuścić. I Samuel Go. No i oczywiście oprawa muzyczna też będzie. Nie wiem, kto będzie robił oprawę muzyczną.
No ja będę robił oprawę muzyczną, będzie to po prostu nic innego jak takie uzupełnienie do tej poezji. Ja będę po prostu tam takich parę utworów klasycznie próbował trochę z podkładami muzycznymi dogrywać, po prostu dogrywać, żeby to wszystko było po prostu, miało taki akcent, żeby nie tylko poezja, ale również trochę muzyki. I będzie to jakiś wielki, wielki może mój występ muzyczny, natomiast no po prostu muzyka w tle.
No jak słyszycie i widzicie, znaczy słyszycie, widzieć to będziecie, Marek zawsze skromnie, ale bez niego te imprezy byłyby wręcz nierealne, no bo bez jego nagłośnienia, bez jego pasji, a także wieloletniego doświadczenia byłoby to wszystko, żeby wszyscy wszystko słyszeli, raczej niemożliwe.
Dziękuję.
Powiedziałeś, że też muzyka do poezji czy jakkolwiek. Czyżby to był twój jakiś nowy nurt, jakaś nowa linia twojej, że tak powiem, szyny artystycznej?
To znaczy od dłuższego czasu jakoś tak chciałem coś również muzycznie robić, jeżeli chodzi o jakieś własne kompozycje. I ze względu na to, że trochę czasowo może albo nie miałem tak zwanej weny, albo nie wiem jak to nazwać. W każdym razie ostatnio, ponieważ pojawiły się bardzo wspaniałe teksty Bogumiły Pidło, która pisze wspaniałe utwory, które nadają się również do tego, żeby podłożyć pod to muzykę, no i zaśpiewać to, gdzie już mi się w zeszłym roku udało na dwóch, trzech imprezach tutaj w Wiedniu, w Polsce również, na takim spotkaniu poetów osobiście zaśpiewać do tekstów, podłożoną muzykę przeze mnie do tekstów Bogumiły Pidło, więc to na pewno również być może i teraz w niedzielę 19 stycznia w Cafe Gloria będę to chciał zaprezentować.
No i super. Przejdźmy jeszcze do całkiem innej, że tak powiem, kwestii, a mianowicie angażujesz się też charytatywnie, właśnie udostępniając swoje techniczne umiejętności Global Family. Przy tej okazji pozdrawiamy panią Krystynę Auer-Pałaską, no i oczywiście męża Karla. Z tego, co widziałem w internecie, jesteś, tak, pozdrawiamy serdecznie, jesteś często na ich wydarzeniach, na ich imprezach.
Tak jest. Pozdrawiam.
Są to naprawdę bardzo ważne wydarzenia, właśnie wspierające, z tego co wiem, samotnie wychowujące matki. Zresztą myślę, że kiedyś zadzwonię do pani Krystyny i porozmawiam z nią, ale jak ty się na to spoglądasz, jak ty na to spoglądasz i jaki jest tam twój udział?
No tak, no to tak jak wspomniałeś, jest to wspaniała organizacja, która wspomaga właśnie te rodziny, które są w trudnej sytuacji, czy matki samotnie wychowujące dzieci, czy również dorastające dzieci, które nie mają innej możliwości, czy mają wiele problemów życiowych. Jaka jest moja rola tam? No ja po prostu z nimi, generalnie z Karlem od około 2 lat po prostu obsługuję technicznie spotkania właśnie, na których są różnego rodzaju licytacje. Bardzo dużo muzyków austriackich tutaj, no bo jest to organizacja międzynarodowa, ale w większości są to Austriacy i to naprawdę z tej wysokiej półki tych artystów, gdzie ja po prostu robię styczną obsługę tych eventów całych. Więc taka jest moja rola.
Czyli
No i tam oczywiście od czasu do czasu też dość często, mogę powiedzieć, nawet nie od czasu do czasu, po prostu gram tutaj czy ze skrzypkiem, czy z innym gitarzystą. No to jest taka moja obsługa techniczna, bo generalnie, tak jak mówię, jestem technikiem, ale technikiem, który gra również.
Marku, bez ciebie na pewno wiele rzeczy byłoby niemożliwych, no bo wiemy dobrze, że idea czy pomysł to jest jedna rzecz, a techniczne podejście do tego, umiejętności techniczne to jest całkiem inna kwestia, tak więc robicie naprawdę dobrą robotę razem i chwała wam za to, daj Boże tylko wam zdrowie.
O,
Przejdę jeszcze do jednego punktu, bo nie uwierzysz, ale już mamy 14 minut i 50 sekund, a średnio zawsze rozmawiam 15 minut z moimi przyjaciółmi, z moimi znajomymi i szczerze mówiąc szybko.
ojej, no to dużo. Bo ja się rozgadałem być może. <laughs>
Nie, tam nie przesadzaj, fajnie jest, a myślę, że wielu ludzi, którzy będzie to słuchać, przybędzie 19 stycznia do Cafe Glory. Ale teraz przejdźmy jeszcze do ostatniego punktu, zanim pożegnam się z tobą, a mianowicie grupa. Wiem, że miałeś grupę, wiem, że cały czas muzykujecie i chyba szukacie nowych talentów czy wsparcia. Jak to wygląda w realu?
To znaczy tak, w zeszłym roku oczywiście po paru takich imprezach doszliśmy do wniosku, że trzeba coś zmienić. No, pewni członkowie mojego zespołu naszego zespołu się po prostu zmienili plany, w związku z tym szukamy w tej chwili klawiszowca i basisty. I gdyby ewentualnie ktoś chciał do nas dołączyć, to serdecznie zapraszamy. Na zasadzie takiej, że my jesteśmy grupą, czy ja uważam, że motto tego, że my gramy, jest po prostu bawić się muzyką i bawić ludzi. I to jest taka idea. Tutaj nie ma żadnego robienia jakiegoś nie wiadomo co wielkiego muzyka z siebie. Po prostu grać, bawić się muzyką i bawić ludzi.
Czyli inaczej mówiąc, każdy, kto ma talent muzyczny albo umiejętności, może ciebie odszukać na Facebooku pod Marek Tomczak i do ciebie napisać.
Dokładnie, dokładnie tak.
Albo, drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele, 19 odwiedzić Cafe Gloria o godzinie 17 i z Markiem Tomczakiem osobiście porozmawiać. Marku, chcesz kogoś pozdrowić na pożegnanie, bo 16 minut.
Dziękuję. No naturalnie, naturalnie chciałem pozdrowić wszystkich, którzy będą nas słuchali i zaprosić na ten event w niedzielę i być może porozmawiać po prostu sobie osobiście.
Okej, ja serdecznie Tobie dziękuję, że odebrałeś mój telefon i że żeśmy 16 minut i 50 sekund, czyli dobijemy nawet do 17 minut, porozmawiali. Dzisiejszym gościem mojej rozmowy był Marek Tomczak, znany wielu muzyk, który wspólnie z Jackiem Rozmiarkiem działa. Widać go właśnie na tych poetyckich wieczorkach, na Vienna Dream i innych wydarzeniach. Marku, masz świetne hobby, świetną pasję. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. No i widzimy się 19 stycznia.
Dokładnie tak. Dziękuję serdecznie za telefon i pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam Ciebie i do zobaczenia, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, serwus.
Pa, pa, ciao, pa, pa.